Tę odsłonę pytania na śniadanie rozpoczniemy, drodzy Państwo, od siódmej odsłony cyklu Twoja nowa figura. Tomasz już rozpoczął pracę nad swoją nową figurą od ćwiczeń na rowerze. Po prostu dać dziecku zabawkę i tak to właśnie wygląda w wykonaniu prowadzącego pytanie na śniadanie.
Bo zawsze trzeba dbać o figurę. My to wiemy, Państwo to wiedzą.
Nie dałam się namówić, próbował mnie w przerwie przekonać.
Uczestniczki Studia Figura też to wiedzą.
Nie.
Mamy pięć par i to nie tylko chcą się zmieniać i zadbać o figurę, te, czyli bohaterki, które postanowiły coś ze sobą zrobić, ale mentorki też.
Tak, i teraz poznamy kolejną taką parę.
Razem, wespół zespół.
Będą to siostry z Brzeska.
Czerwony dywan to dla Uli i Eli znana rzeczywistość. Ula trzy lata temu odebrała nagrodę w blasku fleszy, bo wygrała wielki konkurs Metamorfoz, zrzucając prawie pięćdziesiąt kilogramów. Mało tego, nie spoczywa na laurach.
Patrz, jeszcze niedawno byś się nawet nie zmieściła do takiego go-karta.
Wiesz co, ciężko mi jest sobie to wyobrazić teraz nawet.
No dokładnie.
Z odchudzaniem jest jak z jazdą samochodem. Nie da się szybko i bezpiecznie.
Tutaj wciskamy gaz do dechy. W odchudzaniu oczywiście tak samo, ale przede wszystkim musimy pamiętać o zdrowiu.
Czekaj, tylko wciągnę brzuch. Od samego początku, jak byłam dzieckiem otyłym, borykałam się przede wszystkim na lekcjach W F u. Mam dwa moje takie traumatyczne przeżycia, że nigdy nie mogłam wyskoczyć na tego przysłowiowego kozła i przeskoczyć przez skrzynię.
I zawsze to było dla niej nie tylko kompleksem, ale też taką przeszkodą w życiu codziennym. Ja znowu miałam troszkę inną historię, bo zawsze byłam za szczupła. I dopiero później, przy problemach zdrowotnych, trochę ta nadwaga zaczęła się pojawiać.
Moja siostra wcześniej nawet miała takie przezwisko w młodszych latach, Kostka. A ja zawsze byłam tą kluską, taką grubszą dziewczynką. Jak słyszałam słowo kluska, wychodziłam po prostu z płaczem.
Zawsze Ula starwa-, stawała się skryć, y, wszystkie swoje emocje, nie pokazywać tego i poniekąd stąd też te problemy zdrowotne, że one przede wszystkim w-, wiązały się z tym stresem, który ona przeżywała.
Stres do tej pory mi gdzieś towarzyszy, ten z dzieciństwa, bo zawsze gdzieś mam taką traumę i nawet teraz często do tego wracam i gdzieś tam serce mi drży i łezka się wokół kręci. Pamiętasz, jak wybierałyśmy moją sukienkę ślubną? Pierwszą wybrałyśmy w rozmiarze pięćdziesiąt sześć.
Pamiętam, a pamiętasz, jak później zrzuciłaś wagę o te pięćdziesiąt kilo i pani cię nie poznała?
Kiedyś szykowałyśmy się na przyjęcie urodzinowe i przy wyborze sukienek Ula pierwsze co robiła, to zakrywała swój brzuch, nie chciała tych sukienek mieć obcisłych. Mimo schudnięcia tak wielu e, kilogramów, e, niestety nadal siebie nie akceptuje. Nadal próbuje przykryć swój brzuch. Samoocena Uli jest na pewno dużo większa niż przed metamorfozą, natomiast brakuje jeszcze tej pewności siebie takiej stuprocentowej.
Nigdy o sobie nie myślałam w samych jakichś superlatywach. Nie potrafiłam stanąć przed lustrem i powiedzieć, jesteś piękna.
Teraz też tego nie umiem, <laughs> dlatego jestem w tym programie. Chciałabym w końcu uwierzyć w siebie, stanąć przed lustrem i powiedzieć, jesteś piękna. Jak myślisz, w tym roku też wygramy Galę Metamorfoz i uda nam się zdobyć koronę?
No mam taką nadzieję, ale wiesz co, ściągaj tą koronę i bierzemy się do roboty.
Okej.
Zdecydowałyśmy się teraz na metamorfozę, na tą twoją nową figurę, bo zawsze brakuje nam takiej wisienki na torciku, czyli zawsze tych dwóch, trzech kilo. Ja mam tą szóstkę z przodu, Ula ma tą piątkę z przodu, ale przede wszystkim właśnie, żeby mieć ten cel. I naszym tym celem są te właśnie wymarzone sukienki na tej gali, żeby naprawdę ta wisienka na torcie była w tym listopadzie. Ula, to jak? Szewc bez butów chodzi?
Obie mogłybyśmy być mentorkami.
No ale ciekawe, czy nam się uda ta wygrana.
Jedziemy.
Można powiedzieć, że studio jest naszym drugim domem, bo opiekujemy się paniami, przede wszystkim prowadzimy je, tak jak sama chciałam być prowadzona. Ja jestem zwolennikiem, że nie ma słowa dieta, po prostu musimy zmienić myślenie o jedzeniu, musimy po prostu zdrowo się całe życie odżywiać. Nie ma tak, że chwilę schudniemy, później znowu zaczynamy tyć, bo sobie pozwalamy na słodycze czy inne zachcianki. Oczywiście możemy sobie pozwolić, ale to są zdecydowanie mniejsze ilości i zupełnie inne myślenie, czyli po prostu mamy się zdrowo odżywiać. Dzięki aktywności na strefie fitness możemy oczywiście spalić kalorie, możemy zrzucić kilogramy, ale ważna też jest cała strefa kosmetologii, ponieważ dzięki niej ujędrnimy tą skórę. Teraz całkowicie odchodzi się nawet od skalpela, odchodzi się od tych metod ingerencyjnych, od wypełniaczy tak samo. Teraz wraca właśnie ta moda na łączenie zarówno strefy fitness, wellness, jak i kosmetologii, żeby właśnie przede wszystkim właśnie to było zdrowe. Ula, pamiętasz? Gala, Metamorfoz?
Pamiętam, jak ja się wtedy stresowałam. Nie dowierzam do tej pory, że to zrobiłam, ale wiesz co? Mam jeszcze więcej kompleksów niż miałam wtedy.
O, tak myślę.
Brakuje mi tej pewności siebie. Dobrze, że jest ten program.
Ela i Ula śmiało sięgają po swoje marzenia. Jednym z nich jest na przykład wielka wyprawa takim oto kamperem. Na razie jednak przed naszymi bohaterkami wielka podróż po nową, lepszą figurę. Oby bez poważniejszych zakrętów.
A my oczywiście trzymamy kciuki, żeby żadnych zakrętów nie było.
Tak jest. Wychodzimy na prosto, to dzięki naszym ekspertom, którzy są razem z nami. Dzień dobry, witamy od razu. Zbieżność nazwisk nieprzypadkowa. Państwo się dowiedzą, o co chodzi. Marta Lula, kosmetolog, ekspert Fundacji Studio Figura. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także Witold Lula, trener, także ekspert Fundacji Studio Figura, małżeństwo eksperckie.
Zgadza się. Tak jest.
Power couple powiedzieli o sobie przed momentem. <laughs>
Tak jest.
Powiedzmy trochę o skórze, mhm. która no, zmienia się, kiedy tracimy kilogramy. W przypadku jednej z bohaterek to było prawie pięćdziesiąt kilogramów. Dla organizmu to jest naprawdę ogromny wysiłek. Często widzimy takie zdjęcia, że po odchudzaniu ta skóra jest obwisła, wiotka. Co zrobić, żeby do tego nie doprowadzić?
Mhm.
Przede wszystkim e, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że em, trzeba działać kompleksowo, czyli już na początku tej drogi, tego odchudzania, e, decydujemy się również na ujędrnianie skóry. No i tutaj z pomocą oczywiście przychodzą e, różnego rodzaju zabiegi, treningi, ćwiczenia, e, ale też pielęgnacja domowa, gdzie każda kobieta powinna e, sobie na to pozwolić e, i właśnie mieć taką e, chwilę relaksu, no bo łączymy tutaj przyjemne z pożytecznym, więc e, wybierajmy dobre produkty, produkty, które będą skórę regenerować, nawilżać, em, czy domowy body wrapping, czy na przykład właśnie peelingi różnego rodzaju. Także dbajmy o tą skórę już od samego początku.
Body wrapping, czyli owijanie się czymś, tak?
Tak, dokładnie. Używamy specjalistycznego serum, e, owijamy się folią. E, Świetne jest to na przykład do drenażu limfatycznego, ale również e, po prostu do, do aktywności fizycznej. Można wtedy wsiąść na rower, także też świetnie działa.
<laughs> Tomek dzisiaj uskutecznia tutaj w ogrodzie.
Ja dzisiaj uskuteczniałem, żeby ta skóra dalej była, dalej była jędrna.
Żegna się z ogrodem w ten sposób.
Do tego zestawu combo, oprócz tego, że dbamy o dietę, że ćwiczymy, że się smarujemy, masujemy, wiadomo, dorzucamy jeszcze właśnie, a propos, aktywność fizyczną.
Oczywiście, że tak. Każdą aktywność, takie jeżdżenie rowerem też jest jak najbardziej wskazane w trakcie pracy. E, cóż, kiedy wzmacniamy mięśnie, również dbamy o skórę. Ona wtedy jest bardziej jędrna, bardziej napięta. E, dodatkowo, jeśli chodzi o ćwiczenia, to poprawiają one krążenie krwi, dzięki czemu do naszych komórek w skórze trafia o wiele więcej składników odżywczych czy tlenu i ta skóra jest po prostu lepszej jakości.
A jakiś konkretny rodzaj ćwiczeń, jeśli ta skóra jest zwiotczała, no bo w konkretnych miejscach, partiach ciała zrzuciliśmy te tak zwane zbędne kilogramy, to
Właśnie.
Mhm.
tam kumulujemy właśnie te ćwiczenia, skupiamy się na tych elementach.
Jak najbardziej. No, dzisiejsza technologia pozwala nam na łączenie ruchu z takimi technologiami, które gdzieś tam pomagają nam zregenerować tę skórę. Takim świetnym przykładem takiego ćwiczenia jest na przykład orbitrek eliptyczny, który ma z-, połączenie z lampami kolagenowymi i podczerwonymi, które świetnie działają na regenerację skóry. Dodatkowo warto sobie mm, wdrożyć limfa, drenaż limfatyczny, który jest ostatnio w ogóle bardzo popularny wśród sportowców. Pomaga to pozbyć się toksyn oraz zbędnej wody, co również ma świetny wpływ na wygląd naszej skóry.
A szczotkowanie ciała?
Też, jak najbardziej. E, No tylko trzeba wybrać dobrą szczotkę, nie robić też tego e, zbyt intensywnie, bo my kobiety e, jednak e, dalej jest takie przeświadczenie, im mocniej, tym lepiej. Niekoniecznie, więc tutaj też to wszystko trzeba e, robić odpowiednio, ale tak, jak najbardziej to też jest bardzo, bardzo dobre dla naszej skóry.
No i regularność we wszystkim, zarówno w tych zabiegach, o których pani mówi, jak i w aktywności fizycznej.
Jaka to powinna być intensywność? No tutaj wiemy, że, że ta regularność jest potrzebna, jeśli chodzi o dbanie o, o ciało, jeśli chodzi o zabiegi, także te domowe, a jeśli chodzi o ćwiczenia, powinniśmy rzucić się od razu w wir takiej ciężkiej, intensywnej pracy, aby ta skóra znowu zaczęła nam się podobać.
Nie, tak naprawdę to wszystko jest kwestią indywidualną. To, jak często będziemy trenować i ile będziemy trenować, zależy od naszych preferencji oraz możliwości. Zalecamy, żeby to był trening na początku, żeby się nie zrażać, żeby zacząć stopniowo wdrażać tą aktywność fizyczną. To między dwa trzy razy w tygodniu po trzydzieści sześćdziesiąt minut.
Mhm.
No i tak jak Państwo wspomnieli, najważniejsza jest konsekwencja i regularność i podejście kompleksowe, czyli dbamy zarówno o ciało z zewnątrz, wewnątrz, e, ćwicząc i odżywiając.
I o głowę, bo głowa też jest bardzo, bardzo ważna.
I o głowę też, wiadomo. A kiedy, no,
Czyli ten, wiesz co, o planie może.
plan działania, no właśnie efekty, ja chciałem o to zapytać.
Plan treningowy jest... No właśnie, ale też ustalenie planu jest chyba bardzo ważne, bo czasem jeżeli się to zrobi nieumiejętnie, to potem no, jednak te, ta skóra nam zostaje i chyba już niewiele pomogą domowe zabiegi, czy nawet aktywność.
Dokładnie. Tutaj bardzo ważne jest właśnie, tak jak już wcześniej powiedziałam, żeby od samego początku działać kompleksowo.
Tak.
No i musimy, tak jak odchudzamy się zdrowo, tak? Czyli mniej więcej pół kilograma, kilogram na tydzień to jest takie zdrowe odchudzanie. W momencie, kiedy gdzieś tam dochodzi do głodówek, do takiego niezdrowego odchudzania, to później właśnie mamy efekt w postaci takiej wiotkiej skóry. Ja kiedy prowadzę panią w gabinecie od, tak, od samego początku, no to tutaj też właśnie już od razu bardzo duży nacisk kładziemy na to, żeby o tą skórę jednocześnie dbać, żeby pani mogła cieszyć się taką metamorfozą i tym nowym ciałem w pełni.
W pełni. Czy w tym naszym planie działania już możemy sobie zapisać ostatni punkt, metę, czyli taki efekt zadowalający, czy raczej powinna być sytuacja otwarta, rozwojowa? Nie powinniśmy sobie zbyt dużej presji narzucać, jeśli chodzi właśnie o to, żeby osiągnąć już tę wymarzoną nową sylwetkę, nową figurę.
No to tutaj w zależności do czego gdzieś tam chcemy dążyć, ale z doświadczenia wiem, tak jak panie do nas przychodzą na konsultacje, że często ten pierwszy taki cel to jest około dziesięć kilogramów, załóżmy, po czym po tych pierwszych dziesięciu kilogramach pani mówi nie, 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 jeszcze na przykład dziesięć, więc apetyt rośnie w miarę jedzenia, dokładnie.
Idę dalej. Okej. I dopisujemy kolejne punkty.
Tak.
No tak, ale
Dopisujemy punkty, dbamy o tą regularność i pamiętajmy, że to ma się stać naszym nawykiem. To ma być nawyk dbania o siebie, dbania o skórę.
styl życia.
Nie mamy celu jakby y, finalnego ustalonego, bo całe życie powinniśmy dbać o swoje ciało, o swoją skórę i regularność jest nieodzowna.
Właśnie, bo często źle te cele ustawiamy. Myślimy sobie, schudnę i to jest mój cel, nowa figura. A gdybyśmy sobie na przykład ustawili cel pod tytułem zdrowie, to jest długofalowe. Nie zniechęcamy się, jeżeli te krótkotrwałe rezultaty nie są takie, o jakich myślałyśmy, że będą, myśleliśmy, tylko zdrowie.
Tak.
A zdrowie powinno nas dotyczyć no, całe życie.
Dokładnie tak.
Wszyscy to wiemy, chociaż z drugiej strony no, nie zapraszalibyśmy was do studia, Nie mielibyśmy tego cyklu po raz siódmy, gdyby tak wszyscy brali sobie wszystko od razu do serca.
Do serca.
Lubimy grzeszyć, ale jest szansa na rozgrzeszenie, po prostu. Na kompleksowe działanie, bo to jest najistotniejsze.
Tak jest. Tak jest.
No dobra, czy, czy nasze bohaterki waszym zdaniem osiągną tę swoją wymarzoną nową sylwetkę i nową figurę? Tym samym, czy jedna z nich po raz drugi wygra?
Em, Trzymam tutaj bardzo mocno kciuki za dziewczyny, za Elę i Ulę. E, No, e, Ula, ja myślę, że ona już gdzieś tam e, ten swój cel e, osiągnęła, bo przeszła piękną metamorfozę. E, Teraz wiem, że pracuje nad skórą, no i tutaj też właśnie z pomocą przychodzą e, hity tego roku, fala radiowa, e, H I F U, czyli jedna z najnowszych technologii, e, również endomasaż, e, który też świetnie będzie modelował em, i tutaj ujędrniał tą skórę. Także ja myślę, że e, Ula z pewnością będzie się wspomagała e, tymi zabiegami i, i że naprawdę efekt będzie niesamowity.
Trzymamy mocno kciuki, żeby tak się stało i żeby uwierzyła też w siebie, bo jak słyszeliśmy przed momentem, cały czas z tą wiarą jeszcze trochę, e, trochę e, no, s- słabiej, ale jesteś piękna, świetnie wyglądasz, dziewczyno, i do przodu.
Siostra wspiera siostrę, siostra druga też drugą siostrę wspiera, to na pewno się uda. Pięknie dziękujemy wam.
Dziękujemy pięknie.
Marta Lula, Witold Lula w pytaniu na śniadanie.